Siemka, hej, hej, bardzo was, kochani moi, pozdrawiam. Moja kariera powraca. Wiem, wiem, trochę bardzo dużo czasu minęło, ale no musiałem zrobić coś z telefonem, żeby mógł przesyłać filmiki na YouTube. Szukałem po internecie, siedziałem godzinami przed telefonem i myślałem, co zrobić. No i odinstalowałem aplikację, a ci chodzi, że aktualizację. No i teraz mogę przesyłać filmiki, ale mam... Oczywiście ja przesyłam przez telefon filmiki i nagrywam wszystko. Mam nadzieję, że jest dobrej tej. Oczywiście tam Cristiano Ronaldo jest super gwiazdą. Wpiszcie mi teraz w komentarzach, jaką gwiazdę byście chcieli. Bardzo się cieszę, że mogę znów powrócić do was na antenę i z wami się bardzo fajnie bawić. Oczywiście będą filmiki z różnych gier. Może nie teraz, ale za niedługo. Będziemy nagrywać piłkę nożną, karty, karty, karty. Tam jeszcze zostało trochę do nagrywania. Dwie, trzy przesyłki mi już przyszły, ale właśnie czekam jeszcze od jednego kolegi na przesyłkę. Oczywiście jestem ucieszony. Czemu jest ciemno? No bo to nagrywam, powiem wam, musiałem się trochę poduczyć na sprawdzian, a to jest środa, na jutro na chemię, musiałem się pouczyć, ale co was to interesuje, najważniejsze, że nagrywam. No i jest, sama nauka mi dała 2-3 godziny, musiałem się pouczyć, no i jest teraz druga w nocy, nagrywam ją po ciemku, a widzicie, nawet nie ma żadnego oświetlenia. Siedzę i nagrywam, bo potem zacząłem przez pół godziny myśleć, jak zacząć nagrywać i właśnie to odinstalowałem aktualizację. No i do tego weszło, że przechodzi pliki. Oczywiście będę przesyłał pliki nadmiernie. Nie ma problemu. Napiszcie mi, co bym chciał, żeby nagrywać. Oprócz nie takich jak Hero Zero. Hero Zero jest trochę nudne, no bo po pierwsze nie chcę sam nagrywać, bo to nawet nie będzie sensu. Drugie, bym wolał z jakimś kolegą, by jakieś lepsze łachy były. Po trzecie, mam nadzieję, że moje subskrypcje się nie straciły. Oczywiście jestem pod dobrym względem. Dzięki, że oglądacie ten filmik i zapraszam was na następne filmy. I będzie konkurs, jak będzie, bo już było 2000. O, przepraszam was, bo jest konkurs. To zrobimy tak, o tamten konkurs usuniemy, a zrobimy konkurs, jak będzie 2000, 2,5 tysiąca wyświetleń. Na razie jest 2000 chyba 152, jak się nie mylę. I 16 subskrypcji. Mam nadzieję, że podobają się wam moje filmiki. I dzięki, że oglądacie ten filmik. Oczywiście słyszycie tam muzyczkę, trochę leci. No i dzięki wam bardzo. Zapraszam was na następne odcinki. Będą praktycznie codziennie, praktycznie oczywiście mówię. Hala Madryt, hej, siemka, elo!